Hello, dzień dobry. Witajcie dzisiaj z poziomu 450, a dokładnie ze ściany wspinaczkowej w Sosnowcu. Wujek nas tutaj zabrał <laughs> na ludzkie katorgi i powiem wam, że super! Dopiero przyszłam tutaj na górę się przywitać z wami, bo nie chciałam tam na dole, bo jest bardzo dużo ludzi, ale myślę, że zrobię wam takie krótkie właśnie oprowadzenie po całej tej sali. I naprawdę świetnie, spodobało mi się, troszkę niebezpiecznie i momentami ręce mi drżały, ale naprawdę fajna miejscówka. I płaciliśmy 220 zł za 3 osoby, ze sprzętem, z szkoleniem i właśnie z torami do wspinaczki. Z butami i z taką uprzężą. O, tutaj widzicie, butami, butami. I z taką uprzężą. I właśnie za wejście na cały dzień, bo jest czas nielimitowany. Także zejdę teraz na dół i pokażę wam dokładnie, jak to wszystko wygląda. Naprawdę świetne miejsce. To dosłownie 30 minut od nas, od Chrzanowa. Dobra, zabieram was na oprowadzkę. Tutaj jest góra tych ścian. I schodzimy na dół. Tutaj na górze jest kawiarnia, ale jak widzę, chyba nie wiem, czy działa. My sobie w każdym razie kupiliśmy Oshee na dole. I na razie to nam wystarczy. O, widzę, że Molly działa. Kurczę, odważna jest. Także tutaj właśnie jest cała ściana, cała wszystko dookoła. Tutaj jest wejście, recepcja i nawet mała siłownia. Jakby ktoś chciał się wzmocnić przed wyjściem. Tam są szatnie, toalety. Tam jest taka mniejsza jama wspinaczkowa dla dzieci. Tylko że tam nie ma lin, są materace. Tak to wygląda. Wydaje mi się, że to dla dzieci jest bardziej niebezpieczne niż to z linami. No i tutaj już po całości te ścianki.
Czemu nie wychodzicie? Zmęczeni? Ja cię widziałam od góry, jak wyszłeś. Nie bałeś się?
Fajnie. Już jak się wychodzi parę razy, to wiesz, to się...
Daj spokój. Dobra, to co, teraz ja? Dobra. Próbuję tam do tego niebieskiego.
To są wszędzie niebieskie, ale chyba tam, nie wiem. <laughs> Mama już się zmęczyła. W sumie to nie jest jakieś łatwe, jak się wydaje. <laughs> Ja właśnie też sam sobie nie mogę poradzić. Nie wiem, gdzie mam dać rękę ani nogę. O! Jest tyle.
Ja się nie mogę patrzeć do tyłu, bo od razu mi słabo. Jak się widzę na wysokości. Dobra, wracaj! No i git. Pamiętaj, żeby nigdy pierwszego nie puszczać, tylko zawsze pierwsze odpychać się rękami. Żeby nie uderzyć w nóż. No. Chodzisz raz? No dawaj. Pamiętaj, żeby nóg pierwszy nie puszczać. Tylko pierwszy odpychasz się rękami i puszczasz się rękami.
Nie wiem.
Co tak nisko?
Nie da się.
Zgasło.
Ostatni raz? 50. Szkoda, że nie ma kilka naraz, nie?
Mm.
Wyżej, wyżej! Wyżej!
Nie umiem.
To teraz wujek.
No teraz ty wchodzisz.
Teraz ja? Czekaj, to teraz ja.
Ja tu chcę.
Ja nie umiem tego... Ja tego nie umiem zamontować.
Mhm.
Dobra. Molinka, weź mój telefon i zrób mi jakieś zdjęcie. Albo mnie nagraj. Nie da się.
Fajnie!
To jest tak, jakbyś chciała skoczyć na bungee normalnie, w przestrzeń. Masakra, czekaj, jeszcze raz spróbuję.
Ja chcę. Ja lubię te
A mi się ręce trzęsą.
No trzęsą się ręce.
Ja się boję teraz skoczyć.
Jak jesteś niżej niż wcześniej.
Ja bym mogła wyjść, tylko że ja się boję skoczyć później.
No to o to chodzi chyba, nie? Czy nie?
No, <laughs> ja mam lęk wysokości.
A ja właśnie wolę te skoki niż wtedy.
O, patrz.
No mi też się trzęsą ręce.
No dobra.
Masz, ja to teraz.
Czekaj, teraz wujek.
Dobrze.
My tu mamy na jakiś ograniczony czas, nie?
Mama napije się.
Dawaj, Moli.
Nie umiem.
No co ty?
Ciężko.
Co?
Daj mnie.
Co?
Jestem na leżaku.
Wracaj! Pany. Patrz, nie boi się.
Na samą górę. Na samą górę.
Zbaczasz z toru. <laughs> Nie patrz do tyłu. Oj, oj, oj. No git. <laughs> Jeszcze raz? Dawaj. Może dość? Super! No i super. Jeszcze raz? Patrz, już coraz bardziej odważnie, nie?
Mówił, że pomarańczowe.
Co?
Mówię, że mówił, że pomarańczowe są najprostsze.
On tak mówił?
No, że zielone są najprostsze.
No może.
Bo ja są chyba bardziej po zielonym, to pomarańczowe takie.
A te niebieskie tutaj obok to są trudne, bo co? Jak myślisz?
No pewnie trudne, bo takie nie dość, że są śliskie, to te są takie trochę, te są takie trochę, wiesz, nie są takie tak płaskie, śliskie, takie są tam.
Aha, nie mają takich miejsc na ręce. Super.
Wszystko mnie już boli.
No może.
Teksturę mają taką. Te są nie dość, że śliskie, to jeszcze płaskie.
No. Spodobało ci się. No świetnie.
Nie dam rady wyżej.
Dobra, przerwa, napij się.
Czuć. Mnie nadgarstki bolą, tutaj dłonie. Ciekawe, czy ta lina jest taka bezpieczna. Zobacz, jest tylko jedna.
No bo tu się drugi podpina pewnie, nie? Na dole.
Ale ja lubię to spadanie.
Ale chodzi mi o to nie to czarne, co Moli się wspina.
Co?
Nic, nic.
Jeszcze na ten.
No ale jest jedna, zobacz.
Jeszcze na pewno na razie mało.
Ups. Dawaj, wujek.
Ja też nie wiem, to tam się złapać, ja tam maksymalnie 8 cm.
Możesz odpocząć sobie.
No tam nie można gdzie się złapać.
Ty też tam wysoko tak doszłaś?
No ale tak do tej linii, nie czerwonej trochę.
Ja na sam widok mam <laughs> dreszcze.
Ja się boję, że jak koło kogoś wchodzę, że to na kogoś skoczę.
Co? No wiem. Nie bój się. Idź jeszcze. Poniosło cię. Wracaj. Jak? Nie za wysoko?
Teraz ty, mama.
Skubany, widzę cię! Ciekawe, jak teraz zejdziesz. O, brawo. Brawo! Coraz wyżej, brawo!
Patrz, jak wysoko. Skubana. Boż. Coraz wyżej, Moni.